Witam hodowców, ja jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku zasady konkursu oraz zaprezentuję Wam walkę koguta z indykami. Myślę, że to bardzo fajnie wyglądało, także w druga część filmiku będzie wrzucony odcinek właśnie z tej walki, ale na razie znajdujemy się u kochinów miniaturowych, gdzie do wygrania będzie taki oto kogucik. Myślę, że ptaszek nawet fajny, taki kolor dosyć ciekawy, grzebyk krótki, łapcie, ogonek okrągły. Także taką właśnie wygląda. Pije obecnie z pojemnika, zdrowy jest w 100%. Także jakby ktoś chciał takiego wygrać kogutka, zasady są dosyć takie nietypowe. Musicie odgadnąć, jaką rasę kur moje dwa psy gałgany właśnie niedawno zjadły. Czy to była silka, czy to był kochin, czy to może była nioska. Powiem, że kurczak miał około 4 miesięcy i był koloru czarnego. Także zgadujcie, jaka to rasa była. Powiem tylko, że została po nim, czy po niej mała kupka piór. Także zgadujcie, co to było. Wyniki za tydzień. Taki kogucik myślę, że naprawdę fajny jest do wygrania. A my widzimy się już zaraz podczas walki koguta z indykami. Także zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapki w górę. No i lecimy już w inne miejsce. No i z czego wy się tak cieszycie? No z czego? Oż wy małe. Oby to było ostatni raz.
Run.
Dobra, koniec tego dobrego indyki. Psst.
Szt, szt, szt.